W dzisiejszym odcinku będziemy robić labirynty. Ciekawe, kto przegra, kto wygra. W tym odcinku się dowiemy. Cześć widzowie! Dzisiaj będziemy robić labirynty. Ostatnio labirynt Brainrot bardzo Wam się spodobał, to więc postanowiłem zrobić taki drugi labirynt. Bo ja słyszałem komentarze, że dużo osób to lubią. Więcej niż poprzednia labiryncie. I to ma już sens, że tutaj nie da rady tak od razu, ale dam radę. Ja wiem! O tu na razie dobrze idę. Wow. Tak. O, na razie jest tak, widzowie. Ale to wszystko się może zmienić. To jest prawda. Palion wygrał. Ale uważajcie, widzowie, tutaj już będzie bardzo ciężko. Dlatego myszki muszą mi podpowiedzieć, jak dacie lajka, to to zrobię, a jak nie, to tego nie zrobię. Zakaz tego robienia, bo like to jest jeden plus, że tego zrobię. Ale czekam na lajka za chwilę. Za chwilkę do widzów czekam na lajka albo suba lub suba. Bo ja jeszcze może być sub. I tutaj mamy wszystko dobrze. To teraz to jest najtrudniejsze. Muszę poczekać na lajki lub suby.
Muszę sobie poczekać. Muszę poczekać. Sobie chyba zagram. Nie! Szybko minęło! No i mego szybko zasubskrybuj. Subskrybujcie. Subskrybujcie mego szybko, bo dam wam nagrodę. Tutaj ja na przykład od tego ja idę do tej tablicy. Nie wiemy, co tam będzie. Ja też nie wiem, ale wezmę ze sobą Wojanka. I tutaj już będzie wielki problem. Trochę cicho to powiedziałem, ale widzowie, nie przejmujcie się, bo ja jestem początkowy w ostatnim odcinku był zwiastun mojego drugiego kanału Wojtuś Games. Ja myślę, że wam się to spodobało, ale to nie ma tego za dużo wyświetleń. Jest na ostatniej na razie pozycji pierwszy labirynt, a druga Marylandia. Niedługo to będę mieć na Marylandii. Ale to jest tylko na jeden labirynt. Ja już wiem, że to powinno być 3. Ale jeszcze to da. Trudny labirynt. Udało się! Ale ja jeszcze proponuję coś nowego zrobić. To było od kropka tutaj szła do swojego najnowszego dzieciaczka, w którym ja go nosiłem. Kreska. Kreska i kropkę. W tym odcinku będzie występowała dzisiaj kreska razem z kropką. Dlatego to nie będzie same to, tylko kreska. Kreska, kreska, kreska. I teraz czas na waszą ulubioną myszkę, która ma dużo sekretów. Kropka.
A niektórzy ulubioną moją myszkę przecinek. Ale najczęściej moim zdaniem kropka, bo jest taka słodziutka i nigdy mnie nie gryzła. Ale jest jedna zła wiadomość, że ja miałem obszarę, każdy like pomógł myszce i teraz mam na tyle dużo i już pomogło to kropce. Poproszę, jutro będzie nowy kanał Wojtuś Games. Ja już nie mogę się doczekać. A wy widzowie napiszcie to w komentarzu. Będę się radzić coraz lepiej, ale na razie to tylko na Games. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. I dało mi to energię. I kropka, przecinek i przecinek i kreska, wykrzyknik i nareszcie znak zapytania też chcą zrobić dla mnie suba. Pa, pa, kocham was!